Tak jak niezmienna jest data Sylwestra, tak samo nieodłączną częścią końca roku jest nasz sylwestrowy poradnik. Zapraszam Was serdecznie na jego już piątą część. Na początek zapraszam Was na Sylwester z dwójką. Halo?
Słuchaj, na Sylwestra robię domówkę. Wpadasz?
Dzięki, ale niestety nie mogę.
No ale dlaczego?
W tym roku spędzam Sylwestra z dwójką. Wielu z Was na Sylwestra wybierze domówkę. Pamiętajcie o złotej zasadzie, że domówek się nie organizuje, na domówki się chodzi. Chyba że będzie to specyficzna domówka. Już jestem. Przyniosłem chipsy i kolę. No to kontynuujemy domówkę. Impreza sylwestrowa to doskonała okazja na poznanie miłości swojego życia. Jak zagadać do kobiety? Prezentujemy Wam nasze specjalne sylwestrowe teksty na podryw.
Jesteśmy stworzeni dla siebie jak Maryla Rodowicz na Sylwestra z dwójką.
Przy tobie, maleńka, nawet zimny ogień jest gorący.
Jesteś zjawiskowo ubrana na tego Sylwestra, bo wyglądasz wystrzałowo.
Nie każdy lubi huczne imprezy. Niektórzy wolą ostatni dzień w roku spędzić w zaciszu domowym, robiąc sobie sylwestrowy maraton filmowy. Jak Sylwester, to tylko Stallone. Nasz sylwestrowy poradnik rozpoczęliśmy Sylwestrem z dwójką. I na koniec do niego wracamy. Bo czasami możemy nie mieć opcji i zostaniemy po prostu do niego zmuszeni.
Szwagier, wyłaź szybko, bo nie zdążymy na Sylwestra.
Nie mogę. Mam biegunkę.
A mówiłem ci wczoraj, byś nie żarł tych dwóch garnków bigosu ze świąt.
Ojoj, daj już spokój.
Posłuchałbyś mnie, to zamiast jęczeć z bólu, balowałbyś w najlepsze. A tak teraz to czeka cię Sylwester z dwójką, wiesz, co mam na myśli. <laughs>
<laughs> Bardzo śmieszne.
A żebyś wiedział, normalnie kupa śmiechu.
W imieniu całej ekipy Wiara i Zabawa życzę Wam hucznego Sylwestra i szczęśliwego Nowego Roku.